Moja praca to połączenie pasji, wieloletniego doświadczenia, a także tradycji i nowoczesności. Tak powstaje prawdziwa sztuka wędliniarstwa. Systemy zarządzania jakością i bezpieczeństwem precyzyjnie regulują obszar produkcji żywności na każdym etapie. Gwarancja wysokiej jakości produktów zależy także od wykwalifikowanego zespołu pracowników i ekspertów. System Q A F P to znak produktów wysokiej jakości. Połączenie tradycyjnych receptur oraz wiedzy i doświadczenia naszych masarzy owocuje wyśmienitym smakiem i najwyższą jakością naszych produktów. Jakość wyrobów jest efektem starannego doboru surowców pochodzących od wybranych, certyfikowanych hodowców. Cieszę się, że wyprodukowane w moim zakładzie produkty wieprzowe i drobiowe trafiają jako pyszne i delikatne mięsa oraz wędliny do polskich rodzin. Dołącz do Q A F P, systemu gwarantowanej jakości żywności.